Zastanawialiście się kiedyś, co by było, gdybyśmy mieli po trzy ręce? Z jednej strony brzmi to jak genialny pomysł, w końcu można by trzymać kawę, telefon i parasol jednocześnie. Ale z drugiej. Wyobraźcie sobie próby założenia kurtki albo uścisk dłoni, który nagle wymaga strategii. Dodatkowa ręka mogłaby ułatwić życie, ale też sprawić, że wszystko stałoby się bardziej chaotyczne. Dzisiaj sprawdzimy dziesięć rzeczy, które by się stały, gdyby ludzie mieli po trzy ręce. jeden. W pracy każdy byłby nagle superwydajny, jeden mail, drugie pisanie raportu, trzecie mieszanie kawy. Ale po tygodniu korporacje pewnie wpadłyby na pomysł, żeby zwiększyć normy o pięćdziesiąt procent. W końcu skoro masz trzy ręce, możesz robić trzy razy więcej. A więc gratulacje, właśnie zostałeś swoim własnym automatem do multitaskingu. dwa. Moda przestałaby mieć sens. Projektanci musieliby wymyśleć kurtki z trzema rękawami i bluzy z asymetrycznymi kapturami. Torebki, zegarki i bransoletki byłyby teraz produktem dla najbardziej odważnych. A sklepy odzieżowe? Wreszcie znalazłyby powód, żeby podnieść ceny, bo trzecia rękawka kosztuje ekstra. trzy. Sport zmieniłby się nie do poznania. Piłkarze mogliby łapać piłkę, biegając jednocześnie, a koszykarze staliby się półbogami parkietu. Siatkówka z trzema rękami wyglądałaby jak pokaz cyrkowy, a tenis, cóż, rakiety trzeba by trzymać jak wachlarze. Trzecia ręka stałaby się metaforą perfekcji i niezłym pretekstem do nowych rekordów. cztery. Randki wyglądałyby ciekawie, bo czy wypada trzymać się trzema rękami? Albo co gorsza, jak zareagować, gdy ktoś przypadkiem przytuli cię swoją techniczną ręką? Kino byłoby logistycznym koszmarem, popcorn, napój, telefon i nagle gdzie schować tę trzecią? Miłość byłaby bardziej zawija. Piec, ludzkie mózgi musiałyby się przystosować do nowego poziomu koordynacji. Sterowanie trzema rękami to nie żart, zwłaszcza jeśli jedna chciałaby coś napisać, druga przewijać TikToka, a trzecia wkręcić spinnera. Neurobiolodzy mieliby złote czasy, a lekarze wymyśliliby nowy termin – syndrom nieposłusznej trzeciej ręki. sześć. W kuchni gotowanie stałoby się dziecinnie proste, jedna ręka trzyma garnek, druga miesza, trzecia próbuje. Ale tylko do momentu, gdy wszystkie naraz sięgną po przyprawy i wybuchnie chaos. Kucharze celebryci musieliby wprowadzić nową kategorię konkursów – MasterChef wersja trójręczna. siedem. Artyści pokochaliby trzecią rękę, malowanie, rzeźbienie i granie na instrumentach nabrałoby nowego wymiaru. Pianista z trzema rękami byłby żywą legendą, a gitarzyści mogliby grać solówki i akompaniament jednocześnie. Kreatywność dosłownie wyszłaby poza ramy i może wreszcie ktoś dokończyłby obraz bez rozlewania farby.
osiem. W transporcie publicznym zrobiłby się mały dramat. Trzy ręce oznaczają trzy razy więcej łokci, a więc i trzy razy więcej potrąceń. Trzymanie się poręczy, trzymanie telefonu i przycisku stop byłoby sztuką przetrwania. Autobusy stałyby się areną walki o przestrzeń z dodatkowymi kończynami w roli głównej. dziewięć. Technologie musiałyby nadążyć telefony, P D do gier i klawiatury potrzebowałyby nowych wersji. Powstałby nowy zawód, ergonomiczny projektant dla trójręcznych. A gracze? Wreszcie mieliby wymówkę, że nie da się obsłużyć trzech przycisków naraz, mimo że mają do tego fizyczne możliwości. dziesięć. W końcu życie stałoby się mieszanką wygody i zamieszania. Mielibyśmy więcej możliwości, ale też więcej sposobów, żeby się pogubić. Trzecia ręka mogłaby pomóc, ale też wszystko skomplikować. Może więc dobrze, że mamy tylko dwa i bo i tak ledwo ogarniamy nimi życie. Trzy ręce to może i brzmi jak ewolucyjny upgrade, ale chyba nie jesteśmy jeszcze na to gotowi. Więcej pracy, więcej zamieszania i więcej przypadkowych uderzeń łokciem to raczej nie brzmi jak marzenie. A więc póki co zostańmy przy dwóch i nauczmy się dobrze z nich korzystać. Dzięki za oglądanie, dajcie znać w komentarzach, do czego V I używalibyście trzeciej ręki.